Zestaw jest, można zaczynać. Cześć. Dzisiaj postaram się bardzo szybko, krótko opisać informacje, odpowiedzieć na pytania, które zadawaliście pod poszczególnymi filmami, więc zacznę od tych, gdzie odpowiedzi są najkrótsze. Kwestia zaworów, jak są regulowane? Tradycyjnie śruba, nakrętka, szczelinomierz, ten kto pytał wie, o co chodzi. Części i serwis. Nie wiem, jakie serwisy macie dookoła siebie, ale ja do tego Junaka dostałem, słuchajcie, pełny manual, jeżeli chodzi o serwisówkę. Dokładnie wypracowanie, można by powiedzieć, książkę napisaną, jak co robić, krok po kroku, jakimi momentami, jakie śruby, nakrętki, wszystko. Do tego dostałem arkusz kalkulacyjny z możliwością zamawiania poszczególnych części, każdej najmniejszej nawet śrubki. I to zaznaczone jest, słuchajcie, na eksplodowanych rysunkach, czyli coś takiego jest, jak może widzieliście, mamy silnik i jest od nakrętki, tak, mamy śruby, śruba, głowica, uszczelka, szpilki, cylinder, tłok i wszystko, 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 aż do miski olejowej i śrub od dołu. Taka harmonika, rozbity cały silnik na poszczególne elementy, ponumerowane wszystko, najmniejsze śrubki, podkładki. Ja coś takiego mam. Więc jeżeli ktoś twierdzi, że nie da się tego serwisować, bo nie ma, no to znaczy, że mu się nie chce. To samo dotyczy, powiem Wam, jednego z Bartonów. Mam do niego pełną instrukcję wykonania instalacji elektrycznej. Wykonania instalacji elektrycznej, powtarzam. Nie rysuneczek typu schemat kwadratowy, tylko kostka sześciopinowa koloru zielonego, przewody ta, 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 ta i kolejne. Mam coś takiego, jestem w stanie odtworzyć w 100% instalację elektryczną do jednego z Bartonów. I idę o zakład, że jeżeli bym napisał do Bartona o pozostałe pojazdy, to również bym coś takiego dostał. Wszystko to tylko i wyłącznie chcieć. Koniec. Dalej lecimy do najciekawszego punktu. Mianowicie, słuchajcie, silnik. Silnik tego pojazdu jest... No tutaj muszę troszeczkę Was wdrożyć, mały wstęp zrobić. Otóż firma, która produkuje SR400, jest to jedna z największych, najpoważniejszych firm w Chinach. Oni współpracują z koncernem Aprilia Piaggio i dla nich produkują także silniki i podzespoły poszczególne do pojazdów.
To jest jeden element, bo wiecie, tutaj będą kropki łączone, ponieważ na wszelkiego rodzaju moje zapytania oficjalnej odpowiedzi nie dostałem, ale kropki da się połączyć. Otóż w 2020 roku wygrzebałem w czeluściach internetu, pojawił się jeden artykuł o tym, że dyrektor rozwoju Aprilii puścił taką informację, że Aprilia pracuje nad silnikiem o pojemności między 350 a 400 cm. Chcieli zrobić po prostu mniejszego braciszka 660, którą posiadają. To było 3 lata temu. Wiadomo, przez te 3 lata dużo się wydarzyło. Był COVID, mamy wojnę, kryzys i tak dalej, i tak dalej. Tu można doszukiwać się przyczyn. Przyczyn tego, że minęło 3 lata, Aprilia nadal nie ma tego silnika. Dziwnym trafem pojawiło się w zeszłym roku, pod koniec zeszłego roku, kilka pojazdów w pojemności 401 cm w firmie, która produkuje silniki dla Aprilii. Potem jak wykonałem serwis Junaka, zauważyłem, że wszystkie elementy serwisowe idealnie pasują 1 do 1 do Aprilii. No i tak mi się troszeczkę, wiecie, łączyć zaczynają te kropeczki, bo nikt mi tego nie potwierdził, ale domyślam się, że silnik 401 cm3 z Zongshena to jest albo zarzucona koncepcja Aprilii, albo po prostu Aprilia dogadała się w jakiś sposób z Chińczykami, jest coś na rzeczy. To między nimi zostaje, tego się nie dowiemy i dlatego nikt nie chce mi tego potwierdzić. Niemniej jednak Chińczycy, mając gotowy silnik na stole, no raczej go nie wyrzucą. Dlaczego? Chociażby dlatego, że Unia Europejska wprowadza poszczególne normy euro, śrubuje te normy, no, coraz trudniej jest zrobić silnik, który je spełni, a Chińczycy, jak wiadomo, produkują pojazdy na cały świat. Więc jak ktoś sobie przypomni z Was mapkę, która krążyła po fejsie, jeśli dobrze pamiętam, że Europa jest taka malutka na tle całego świata i chce zbawić ten świat ekologicznie, to jakaś w ogóle paranoja. Coś takiego tam było. <clears throat> No to teraz sobie możemy to przełożyć, że Europa jest taka malutka, a Chińczycy produkują na resztę świata. Więc dlaczego Chińczycy mają nie wykorzystać czegoś, co mają i produkować pojazdy tam, gdzie normy euro nie obowiązują? No to logiczne, tak?
Oni tego nie zarzucą. Biorą, wykorzystują, produkują. Jeżeli uda się zrobić normę euro na Europę, no to się taki pojazd pojawia. I pojawiła się pierwsza 401, czyli Junak SR400. Ten pojazd w Anglii nosi nazwę Cyclone, Cyclone, jak zwał, tak zwał. I to jest oryginalna nazwa marki Zongshena. ZongShen stworzył markę Cyclone i pod tym logo sprzedaje do niektórych państw swoje produkty. Często pojawia się też ta nazwa jako drugi człon. Jest najpierw importer, na przykład jest, jeśli dobrze pamiętam, to chyba na Stany i na Filipiny idzie Rusi Cyclone, tak się nazywa. W Polsce jest to po prostu Junak SR400. Silnik ten jest na tyle ciekawą i dobrą konstrukcją, na tyle pewni są, że Chińczycy zrobili pełną serię motocykli na podstawie tego silnika. To jest RC 401, to jest Sport, RE, wcześniej RE3, teraz RE400. To jest właśnie ten Junak SR400, czyli Naked, taki Cafe Racer. RX 401 to jest Adventurek. RX6 kolejny Adventure, chociaż tutaj mam wątpliwość, czy przypadkiem tam nie będzie silnika 650, bo znalazłem też informację, że jest RE 650. Są jazdy, na razie testowe, testują, sprawdzają, także widzicie, ZongShen idzie dalej w większą pojemność, także zakładam, że jest RE 650, RX6 jako większy Adventure, też najprawdopodobniej z silnikiem będzie nie tej 400, tylko właśnie 650, także tutaj mam niepotwierdzone informacje jeszcze. No i jest RG właśnie 401, to jest taki sport turystyk, szosowy turystyk generalnie. Zakres wyposażenia tych pojazdów, powiem Wam szczerze, że nie odbiega niczym, tam już wstydu nie ma, bo jeżeli ten ostatni, ten szosowy turystyk posiada w standardzie dwie kamery, czujnik martwego pola, no to wiecie, to daleko idzie, nie? Następna sprawa, jest opcja, wiem o tym, że można do tego motocykla zamówić sprzęgło antyhoppingowe. No, Quickshiftera jeszcze nie widziałem. Te informacje nie będę o tym mówił, że być może będzie, być może nie, bo nigdzie takiej informacji nie ma, ale sprzęgło antyhoppingowe już na 2023 jest w tych pojazdach ujęte jako opcja do zamówienia. Więc tak wygląda kwestia Junaka SR400. Jeżeli ten Junak, ten model przyjmie się na naszym rynku, to nie jest wykluczone, że oferta zostanie poszerzona. Tyle ode mnie. A, i jeszcze właśnie, haha. Dlaczego pojawiło się ogłoszenie, że sprzedaję ten pojazd? Po pierwsze, nie wszyscy oglądają YouTube'a, nie wszyscy po prostu szukają poza aukcjami pojazdów. Więc wchodzą i jeżeli tam go nie ma, to znaczy, że go nigdzie nie ma. Dlatego tam się pojawił. To jest forma, nazwijmy to, na dzień dzisiejszy reklamy. Oczywiście pojazd jest do sprzedania, bo ja prowadzę sklep, a nie kolekcję <laughs> pojazdów. Więc jeżeli ktoś będzie chciał, to nie ma problemu. Zapraszam jak najbardziej. Pojazd jest do sprzedania. Czy będę jeździł cały sezon? Już wiem, że nie uda mi się osiągnąć tych 10 tysięcy kilometrów, które chciałbym zrobić, ponieważ pojazdów jest za dużo. Chyba bym musiał nie spać, tylko w kółko jeździć. I ostatnia rzecz, to nie jest mój styl pojazdu. Ja jakoś tak nakedem nie bardzo mi się podoba jeżdżenie, z tego względu, że ja zawsze coś muszę ze sobą wieść. To się kończy plecakiem na plecach. <laughs> Więc no, wiecie, a jak jadę gdzieś dalej weekendowo, to naked to tak średnio, bo ja robię powyżej 200 km weekendowo, więc ja wolę być troszeczkę bardziej osłonięty, jakiś turystyk by mi pasował. Dłużej bym pojeździł, jeśli w ogóle bym go chciał sprzedać, to właśnie turystyka tego RX 401. No tutaj to ja bym chyba posiedział dłużej na nim. Niemniej jednak, tak jak mówię, przede wszystkim dlatego, żeby ktoś więcej zobaczył, że ten pojazd mam w sprzedaży, że jest on do sprzedania. Nic złego się z nim nie dzieje, absolutnie. I to tyle, no. A teraz czas na kawę, bo trzeba się obudzić. Trzymajcie się, cześć.